Radio Plus. Sedno sprawy.
Marcin Józefaciuk, poseł Koalicji Obywatelskiej, jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Dzień dobry, panie pośle, witam.
Witam serdecznie.
Panie pośle, od trudnego, no trudnego dla pana tematu chciałbym tę rozmowę zacząć, od totalizatora sportowego. Jak donosi Onet, należący w pełni do Skarbu Państwa, podmiot w ostatnich miesiącach kadrową rewolucję przeprowadził, no jak i inne spółki Skarbu Państwa. No i zamiast tych apolitycznych fachowców tam mamy po kolei osoby z jasnymi politycznymi powiązaniami w regionalnych oddziałach totalizatora sportowego. Jak pan poseł się do tego odniesie? Miało być inaczej, a jest y, chyba y, tak jak w trzeciej R P y, przez te trzydzieści lat było. Czyli zmieniają się ekipy, zmieniają się ludzie, przychodzą po prostu swoi.
I tego, tego po części ludzie się obawiają i obawiali. A ja jako poseł nie mam wpływu za bardzo na, na, na to, bo szczerze mówiąc jestem od tego, żeby kontrolować rząd.
Oj, panie pośle, pan jest od tego, żeby kontrolować rząd.
To, to, to są ostatnie.
Interwencja poselska w totalizatorze sportowym. Mógłby pan tam być, poprosić o papiery, o dokumenty, o przedstawienie tego, jak wyglądały konkursy, zapytać, dlaczego te nie inne osoby są w totalizatorze.
Pewnie.
To jest pana rola.
Pewnie, jak najbardziej. To jest rzecz, która się niedawno wydarzyła.
Mhm, jasne.
A to jest rzecz, o której my w tym momencie dopiero się dowiadujemy, szczerze mówiąc, bo do, dokładnie, dokładnie, bo, bo, bo ostatnio pracowaliśmy bardzo mocno nad ustawami powodziowymi, a, czy popowodziowymi.
Godziny po prostu. Mhm.
Tak więc to są, to są też nowe informacje, więc najpierw musimy przegryźć te informacje, żeby gdzieś błędu nie zrobić. Ale e, ja zawsze będę powtarzał, że jestem bardziej orędownikiem umiejscowiania osób, które są merytoryczne na miejscach, które potrzebują merytorycznych e, specjalistów.
Mhm. To ja tylko parę przykładów podam, jeżeli chodzi o te regionalne oddziały i ich szefów. Lublin, Bartosz Piech, działacz P S L, Michał Małecki, działacz P S L, to akurat bliższa sercu koszula, czyli Łódź, z której pan jest, Karol Wilczyński, Koalicja Obywatelska, Kielecki oddział. No i po kolei w zasadzie mam tę listę, którą przedstawił Onet. Jest też Adam Sekuła, kolega z boiska, dobry znajomy premiera Donalda Tuska, regionalny dyrektor w Gdańsku.
Znaczy zawsze można ludzi, zawsze można ludzi w pewnym momencie gdzieś tam połączyć, szczerze mówiąc.
Skandal, panie pośle? Ale wszyscy, wszyscy?
E, proszę zwrócić uwagę na to, że nie z jednej partii. To jest, to jest rzecz numer jeden.
<laughs> No faktycznie to, panie pośle, gratuluję.
Ja, ja, ja wiem, że to, że to, że, że to jest dziwny...
Gratuluję, ko- parytet koalicyjny został zachowany.
O, no nie, właśnie nie. Właśnie nie ze względu na to, że P S L jest mniejszą, o, mniejszą partią.
Mhm.
W każdym razie o, po części też nie możemy się, nie możemy się dziwić, znaczy nie znam uprawnień tych panów i nie wiem, nie znam ich kompetencji, ale jeżeli znamy kogoś, znamy jakąś osobę od bardzo dawna, z nią współpracowaliśmy i jest merytoryczna, a na dodatek jeszcze myśli w naszym kierunku, To, to dlaczego nie przyjąć tej osoby?
Mhm.
Ja nie mówię, że, że powinna ta osoba się dostać, ale nie, nie wiem, trudno jest mi powiedzieć,
Ale wie pan, że mówi pan to samo, co politycy PiSu mówili, jak, jak pytaliśmy dziennikarze o, o ludzi związanych z PiSem, którzy trafili do spółek Skarbu Państwa.
to znaczy tr- trudno jest mi powiedzieć, w jaki sposób wyglądały te konkursy.
Mówili dokładnie to samo.
Tak więc e, najpierw by było trzeba rzeczywiście sprawdzić, czy były osoby chętne na konkursy, w jaki sposób konkursy wyglądały, żeby, żeby powiedzieć, e, że, czy, czy, czy jest to skandal, czy po prostu zatrudnienie osoby, która była chętna do pracy, bo nikogo więcej nie było chętnego.
Mhm. Mhm. Nikogo nie było chętnego na, na dyrektorskie stanowisko w spółce Skarbu Państwa.
Być może.
To, to, to...
Być może. To znaczy jestem nauczycielem i mogę powiedzieć, że nie ma chętnych osób, żeby zostali dyrektorami szkoły.
Panie pośle, można ewentualnie nie informować, że się kogoś szuka. Wtedy nie ma chętnych, tylko przyjmuje się tego czy innego znajomego i wtedy chętnych nie ma, jeżeli nie ma informacji.
Nie wiem, czy na to prawo pozwala, szczerze mówiąc. Czy można tak z łapanki, czy, czy jednak konkurs musi zostać, musi się odbyć ewentualnie jako nierozstrzygnięty.
Mhm. Panie pośle, jakieś słowo krytyki, jeżeli chodzi o tę sytuację, bo przejdziemy dalej do kolejnych tematów?
Znaczy trudno jest mi tutaj zarówno krytykować, jak i, jak i chwalić, ze względu na to, że to są naprawdę wydarzenia ostatnich e, godzin, więc, więc trudno jest mi, nie znam, nie znam uprawnień i kompetencji tych panów, ale rzeczywiście tutaj by było trzeba przyjrzeć się, czy nie są to zbyt mocne.
Jakieś wyjaśnienia są potrzebne z Ministerstwa Aktywów Państwowych?
Myślę, że zostaną udzielone i myślę, że to będzie też kwestią jednego z, z pytań w sprawach bieżących.
Panie pośle, Sąd Najwyższy orzekł to już pod koniec ubiegłego tygodnia, że Dariusz Barski został powołany prawidłowo na stanowisko prokuratora krajowego. No i w poniedziałek próbował wrócić do, do swojego gabinetu. Zostało mu to uniemożliwione. No jak to jest, że, że Sąd Najwyższy orzeka, a minister sprawiedliwości nie uznaje tego, co, co Sąd Najwyższy orzeka i mówi one o sędziach?
Znaczy trzeba stwierdzić fakt, że tak naprawdę ta uchwała, bo to jest uchwała, nie rozstrzygnięcie sądu, tylko uchwała Sądu Najwyższego, tyczy się zapytania jednego odpowiedzi. Jest to odpowiedź na zapytanie jednego z sądów, bodajże gdańskich, i tyczy się danej sprawy.
Mhm.
W każdym razie fakt faktem, w, w Polsce mamy w tym momencie dwa systemy prawne i zawsze, jeżeli nie zostanie coś zrobione, myślę, że jeżeli nie zaczniemy od K R S-u, zawsze będzie, będą rozważania, czy to jest neosędzia, czy to nie jest neosędzia.
Mhm. Ale co, co to w ogóle znaczy, panie pośle, neosędzia?
Prokuratura, Prokuratura Krajowa, Prokuratura Krajowa e, prosiła o zmianę składu, e, żeby, żeby nie było żadnych wątpliwości o, o zmianę składu orzekającego tutaj w tym wypadku.
Co to jest neosędzia?
E, te wnioski, e, obydwa wnioski o, o zmianę składu zostały w ogóle nierozstrzygnięte. Z tego co wiem, e, w listopadzie będzie kolejne rozstrzygnięcie właśnie w tej sprawie i to przez zespół orzekający, który składa się z, z tych tak zwanych starych sędziów, który, którzy nie są...
Mhm. Ale, ale panie pośle, wie pan, że ci sędziowie to jest sędzia Kapiński, sędzia od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, sędzia Siwek od dwa tysiące pierwszego roku, sędzia Zgoliński od dwa tysiące ósmego roku. Więc no, to, to są tacy sędziowie z, ze sporym doświadczeniem. No, przed rządami Prawem i Spra- Prawa i Sprawiedliwości, no niektórzy jeszcze są sędziami od czasów, kiedy, kiedy nikt o Prawie i Sprawiedliwości nie myślał. Więc tak naprawdę na czym polega problem?
Znaczy,
Rozumiem, że, że to kwestia potem kolejnych szczebli kariery i, i K R S po dwa tysiące siedemnastym roku, ale, ale jak można ich nazwać neosędziami?
dokładnie. Dokładnie, dokładnie to jest, dokładnie to jest, to jest ten problem, bo jeżeli ktoś jest sędzią w jakimś sądzie a, i następnie, e, to znaczy nie uprawnia to od razu bezpośrednio tej osoby, e, że może zasiadać i być sędzią w każdym sądzie, tak jak w tym wypadku e, sędzią Sądu Najwyższego.
Mhm.
To nie są osoby, które zostały powołane w latach dziewięćdziesiątych czy na początku dwutysięcznego roku e, do Sądu Najwyższego, tylko właśnie po siedemnastym roku.
Mhm. Ale panie pośle, a czy, czy wyroki tak zwanych, jak pan mówi, neosędziów y, dzisiaj w Polsce y, pozostają w mocy?
I to jest właśnie to, nad czym zastanawiałem się ostatnio.
Ale odpowiedź jest zero-jedynkowa, tak.
Nie, właśnie nie jest. Nie, nie, nie jest odpowiedź, nie jest odpowiedź zero-jedynkowa.
No jak to nie, panie pośle? Ale to do zasady, no przecież ci sędziowie cały czas pracują w sądach.
A, dokładnie, jeżeli chodzi o sprawy e, ludzi, jeżeli chodzi o sprawy newralgiczne, a, to, to, to jak najbardziej tak.
Ale ludzi, firm, przeróżne sprawy.
Ludzi, film, dokładnie, czy sprawy, czy sprawy rozwodowe, a, dokładnie.
Przecież ci sędziowie cały czas te rozstrzygnięcia ich są w mocy, zapadają. Dzisiaj pewnie też jutro zapadną, wczoraj zapadły.
Dokładnie. Czyli dla dobra, dla dobra.
To dlaczego akurat to rozstrzygnięcie jest nieuznawane?
Podejrzewam, to znaczy tutaj by było trzeba się zapytać kogoś z Komisji Sprawiedliwości, szczerze mówiąc, ale podejrzewam, podejrzewam dokładnie, dokładnie, tak więc podejrzewam, że jeżeli chodzi o sprawy normalne, o sprawy zwykłych ludzi, to jak najbardziej możemy uznawać to.
No na takim poziomie ogólności rozmawiamy dużym, prawda? Mhm.
Jeżeli natomiast chodzi o sprawę polityczną, a to jest typowo sprawa polityczna, to nie powinno być to już aż tak mocno uznawane.
A tylko pytanie, kto to rozgraniczenie, panie pośle, stawia? To minister sprawiedliwości uznaje, że tutaj są, tutaj nie są, a w takim razie na jakiej podstawie minister sprawiedliwości swojego widzimisię to uznaje?
No właśnie.
Czy, czy jakikolwiek ma przepis, który mu pozwala to stwierdzić?
Dokładnie. I, i tego, tego, panie redaktorze, nie będziemy w stanie, nie będziemy w stanie stwierdzić.
Okej.
Oczywiście nie ma żadnego przepisu, który na ten temat mówi. I dlatego mówię, że mamy dwa systemy prawne i powinniśmy jednak dążyć ku jednemu.
Ale może, może mamy jeden, a ten drugi jest wymysłem tylko czyimś.
Nie, w żadnym wypadku.
Jeżeli nie ma żadnych przepisów, które świadczą o tym, że oni nie są sędziami, panie pośle.
Proszę, proszę zwrócić uwagę na to, że... Znaczy, panie redaktorze.
To może ktoś wymyślił to, że oni nie są sędziami, bo nie wiem, czy są jakieś rozstrzygnięcia europejskich sądów, trybunałów, Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, czy Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. To, to, to w zasadzie mogę nawet stwierdzić, panie pośle, że nie ma takich orzeczeń.
Panie redaktorze, i właśnie o to chodzi, że nie, nie wiem, czy pan redaktor jest po, po prawie.
Nie.
A, tak więc rozmawiają dwie osoby, które nie są po prawie, a, a rozmawiają, a, a rozmawia o wiele więcej osób, które są po prawie, którzy są prawnikami, są sędziami i nie są w stanie się też zgodzić.
Ja w ogóle słabo wykształcony, panie pośle, jestem. Nie tak dobrze jak pan. Mhm.
Tak więc o wiele tęższe umysły prawnicze nie są w stanie zgodzić się co do jednego systemu i mówią też, że mamy dwa systemy prawne.
To prawda. Mhm.
Dwa systemy te sądownicze, więc to, to jest sytuacja, która jest nie do zaakceptowania i to należy jak najszybciej zmienić.
Mhm.
Z tego co wiem, rząd, rząd pracuje nad ustawami właśnie w kierunku ujednolicenia, żeby w końcu system prawny był jeden.
No tylko panie pośle, czy... Panie pośle, to teraz o edukację trochę zapytam, bo tutaj też sporo się dzieje. Czy, czy będzie y, działo? Y, no jest plan taki, żeby uczniowie szkół podstawowych od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku uczyli się przyrody zamiast biologii, geografii, chemii i fizyki, żeby
Od dwudziestego szóstego czy szesnastego? Dobra, dwudziestego szóstego.
od dwa tysiące dwudziestego szóstego, tak, tak, tak.
Dobra, dobra.
Mhm. Żeby, żeby to był jeden przedmiot, przyroda.
Mhm.
Czy pan poseł popiera to rozwiązanie? Tak może na początku najbardziej ogólnie.
O, może zdziwię pana redaktora.
Mhm.
E, to znaczy nie usłyszałem ani jednego dobrego argumentu e, dla tej zmiany. Mhm. E, ogólnie rzecz ujmując, nie popieram tej zmiany ze względu na to, że e, idziemy jako system edukacji w kierunku jednak specjalizacji i jeżeli będziemy mieli do ósmej klasy szkoły podstawowej, czyli e, dzieciak w wieku czternastu lat nie zazna jeszcze prawdziwej chemii, prawdziwej fizyki, osobno geografii, osobno biologii, trudno będzie, myślę, zdecydować się takiemu dziecku na temat dalszej kariery, czy pójdzie w kierunku bardziej medycyny, czy pójdzie w kierunku e, turystyki.
Mhm.
E, uważam, że powinna ta specjalizacja jednak pozostać. E, dodatkowo nauczyciele, e, nie wiadomo jak będą wyglądały kwalifikacje nauczycieli, czy na przykład każdy geograf będzie mógł uczyć przyrody, bo w tym momencie tak nie jest.
Mhm.
Trzeba, trzeba robić dodatkowe uprawnienia.
No, geograf uczący fizyki, chemii to, to niekoniecznie jest takie proste.
Nie wyobrażam sobie. Tak samo jak ja jestem takim przyszywanym fizykiem, bo po dyplomówce a nie, nie wyobrażam sobie, w żadnym wypadku bym sobie nie poradził, a na pewno, znaczy może tak, poradzić na pewno sobie poradzimy też jako nauczyciele poradzimy sobie, ale nie będzie to na wysokiej jakości, nie będzie to wysokiej jakości edukacja.
Mhm. Jakby pan sobie z geografią poradził? Z biologią? No, ale to, to jest nie nauczanie początkowe, tylko to już siódma, ósma klasa, no to to już jakiś poziom jednak jest.
A to nie o to chodzi. Dokładnie. Dokładnie, czyli, czy, czyli mówimy, dokładnie, czyli mówimy e, o, o czymś, no, o, o ludziach, którzy będą mieli za cztery pięć lat maturę i będą dalej wybierali swoje studia.
Mhm. A to było, panie pośle, jakoś konsultowane ze środowiskiem? Pan czuje, że, że ta zmiana została jakoś przygotowana sensownie, czy zakomunikowana tak z góry?
Znaczy, my dowiedzieliśmy się, przynajmniej ja jako poseł i e, członek Komisji Edukacji, dowiedziałem się z gazet e, na temat tego e, pomysłu.
Dziwne.
O, znaczy, dziwne, nie dziwne, trudno, trudno powiedzieć, jednak ministerstwo jest ministerstwem, jeśli chodzi o posłów, jesteśmy, jesteśmy tylko albo aż posłami i jednak jak najbardziej mamy możliwość kontrolowania ministerstwa i chcielibyśmy współpracy. Dlatego na pewno będzie rozmowa na ten temat. Z tego co wiem, ze, ze środowiskiem nauczycielskim też nie było dużych rozmów. Dopiero później, po tym jak wyszła ta propozycja, w tym momencie nauczyciele rozmawiają, czy ministerstwo rozmawia. Wiem, że będzie, jest organizowany strajk jednych ze związków zawodowych przeciwko temu pomysłowi. Tak więc w tym momencie zaczyna się dziać coś, co powinno według mnie zadziać się wcześniej, bo żadnej, żadnej.
Mhm. To panie pośle, my póki co też kropkę postawimy i do tematu wrócimy w dogrywce Sedna Sprawy. Marcin Józefaciuk z Koalicji Obywatelskiej, przypomnę, jest gościem dzisiaj Radia Plus i Sedna Sprawy. Słuchaczom Radia Plus życzymy dobrego dnia. Zapraszamy na więcej na naszego YouTube'a.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Marcin Józefaciuk z Koalicji Obywatelskiej cały czas jest z nami. Panie pośle, o zmianach rozmawiamy w edukacji. Pan mówi, że, że trochę ta kolejność, czy trochę, albo nawet nie trochę, że ta kolejność nie była właściwa, jeżeli chodzi o pracę nad tymi zmianami?
Znaczy nie czuję, nie czuję, żeby była właściwa, bo boję się, że nawet jeżeli jest jakieś podejście, jeżeli jest wyjaśnienie tego, bo z tego co słyszałem, jedynym wyjaśnieniem w miarę logicznym jest to, że nauczyciele na przykład chemii w mniejszych miejscowościach nie są w stanie zapełnić sobie w jednej szkole etatu i muszą po kilku szkołach chodzić.
Mhm.
I to by uwolniło, że tak powiem, ich, żeby mogli skupić się na jednej szkole. W każdym razie boję się, że stanie, stanie się...
No pewnie też jakiś sens jest w tym argumencie.
Dokładnie, jakiś sens jest, ale tutaj nie chodzi o to, żeby nadrabiać ten sens, bo, bo jednak ten chemik nie sądzę, żeby czuł się dobrze w roli geografa.
Mhm. No i z drugiej strony rozumiem, że to też są szkoły na jakimś obszarze, nie wiem, parunastu kilometrów i nie są to jakieś wielkie odległości, że można tam się gdzieś przemieścić pewnie.
Tak, to znaczy yy, dokładnie. Poza tym rzadko kiedy nauczyciel jest jednoprzedmiotowy, tak więc ten chemik ma najprawdopodobniej jeszcze dodatkowo uczy informatyki albo W F u.
Mhm.
W każdym razie zabrakło, podejrzewam, na samym początku wyjaśnienia nauczycielom tego i może stać się dokładnie to samo, co z hitem się stało, bo sama idea hitu nie była złą ideą, ale ze względu na to, że nauczyciele nie zaakceptowali, a nauczyciele robią reformę, nie minister, nikt nie robi reformy, tylko nauczyciele, bo oni muszą wprowadzić oddolnie.
Mhm.
Jeżeli nauczyciele nie zgodzą się na jakąś reformę, jeżeli nie zostanie im to wytłumaczone, jakąkolwiek, jakikolwiek pomysł ministerstwa są w stanie zdeptać i zniszczyć. Więc tutaj jest potrzeba, żeby nauczyciele zrozumieli, żeby nauczyciele a, zrobili tą reformę i jeżeli ministerstwo chciałoby a, naprawdę ją wprowadzić, więc rozmowa z nauczycielami, dyrektorami jest pierwszym, pierwszą rzeczą, którą powinno się robić przy tak poważnej zmianie, bo to jest nie, nie jest tylko i wyłącznie.
Mhm. Nie no, dla podstawówek to to rewolucyjna zmiana faktycznie.
Czy to jest Nie, nie tylko dla podstawówek. To też jest rewolucyjna zmiana dla szkół średnich, dla szkół technicznych i dla studiów, dla studiów, bo wszyscy będą musieli zmienić tak naprawdę swoje nauczanie.
Jasne. Panie pośle, to chciałem jeszcze o jedną sprawę zapytać, którą pan się też w Sejmie zajmuje. Kwestia projektu dotyczącego związków partnerskich. No to jest oczywiście w gestii przede wszystkim minister Kotuli, minister do spraw równości, ale, ale pan też w tych pracach mniej lub bardziej uczestniczy. Jaki to będzie projekt, panie pośle, i kiedy zostanie złożony? Co w, ostatecznie się w tym projekcie znajdzie? Bo głównie kontrowersje wzbudzały także wśród waszych koalicjantów dwie sprawy, czyli uroczystość w Urzędzie Stanu Cywilnego, ale też kwestia przysposobienia adopcji.
Dokładnie, dokładnie.
Będą adopcja i przysposobienie w tym projekcie i uroczystość w Urzędzie Stanu Cywilnego przy związkach partnerskich?
Um, Znaczy, układ, układając, układając to wszystko, e, związki partnerskie czy ustawa na temat związków partnerskich e, była jedną z, z flagowych zmian tak naprawdę wszystkich partii, które, które uczestniczą w, w koalicji rządzącej.
Mhm. Mhm.
I od samego początku trwały prace nad ustawą, która by normalizowała związki partnerskie, bo konkubinat jest w prawie jest tak naprawdę niewidoczny.
Mhm.
I w pewnym momencie zostało zaproponowane, były zaproponowane ogólne, wyjściowe, że tak powiem, sprawy do tych związków partnerskich i pani minister założenia, bo pani minister bardzo długo rozmawiała, naj, najwięcej z, z P S L-em i w tym momencie ma wyjść za, właśnie za dwa tygodnie, ma wyjść już gotowy projekt zarówno ustawy wprowadzającej, bo będzie trzeba zmienić dwieście pięćdziesiąt innych ustaw, oraz sama ustawa na temat związków partnerskich.
Założenie. Mhm.
Z tego co wiem, w środku nie ma przysposobienia wewnętrznego dzieci, tak samo jak aborcji, adopcji, przepraszam, adopcji nie ma dzieci.
Mhm.
Tam są sprawy dzieci pokryte. Chodzi dokładnie o to, żeby osoba, która nie jest biologicznym matką czy ojcem, mogła decydować na temat niektórych spraw codziennych dziecka, odbierać ze szkoły czy z przedszkola, czy decydować się na temat leczenia, ale nie.
Mhm. Z automatu, jak rozumiem, po zawarciu związku partnerskiego, tak? Takie uprawnienia ten, ale, ale nabędzie, ale jak rozumiem, przysposobienie, adopcja, o tym nie ma mowy, tak?
Tak dokładnie. Tak dokładnie.
W tych przepisach?
Tutaj o tym nie ma mowy, dokładnie. Tak samo jeśli chodzi o Urząd Stanu Cywilnego, w założeniach, które zostały zaprezentowane kilka miesięcy temu, była mowa o notariuszu.
Mhm.
Cieszę się, że zostało zmienione to na Urząd Stanu Cywilnego, czyli będzie dokument do podpisania w Urzędzie Stanu Cywilnego, ale nie będzie to ceremonią, czyli nie będzie prezydenta z łańcuchem, który, który zrobi ceremonię, tylko po prostu wejdzie się.
Ale doprecyzujmy jedno, ale, ale jak rozumiem, prezydent, jeżeli będzie chciał, na przykład prezydent Rafał Trzaskowski z tym łańcuchem i orłem pojawić się podczas podpisania tego dokumentu, to, to równie dobrze będzie mógł się pojawić.
To myślę, że nie. To myślę, że nie. Będzie mógł się, będzie mógł się pojawić, będzie mógł zrobić ceremonię, ale z tego, co kojarzę, bez łańcucha i bez godła, ze względu na to, że są opisane e, precyzyjne e, momenty, kiedy może założyć ten łańcuch.
Mhm. Mhm. Ale ceremonię, jak pan powiedział, będzie mógł zrobić, tak?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Nikt urzędnikowi nie, nie zabroni, ale to też daje pewną swobodę, że samorządy, które nie chcą tego, czy prezydenci, czy urzędnicy, bo tutaj chyba z tego, co kojarzę, będzie urzędnik, nie będzie musiał.
Mhm. Mhm. Będą, jak rozumiem, mogli w gabinecie, tam nie wiem, numer szesnaście zaprosić na podpisanie dokumentu, tak?
Dokładnie.
Po prostu.
Dokładnie, dokładnie. To, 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 to odbiera trochę, dokładnie, to odbiera, odbiera trochę ludzkości z tego wszystkiego, ale, ale jest to, jest to pierwszy krok, tak więc e, będziemy na ten temat rozmawiać i na komisjach, i w Sejmie, a więc mam nadzieję, że uda się.
Bez gości i, i jakichś osób towarzyszących. Mhm. A jest zgoda P S L na takie rozwiązanie już?
Z tego co wiem tak, z tego co wiem tak, dlatego to tak długo trwało. Jeszcze się przedłużyło ze względu na to, że wszystkie siły zostały e, zaciągnięte na ustawę po, popowodziową, dlatego to się trochę przedłużyło, ale z tego co wiem, jest to już uzgodnione z, ze wszystkimi, pomiędzy wszystkimi koalicjantami, więc nie powinno być większego problemu przy, przy uchwalaniu.
Mhm. Panie pośle, to jeszcze jedna sprawa na, na, na koniec już naszej rozmowy. Zbliża się piętnastego października, czyli ten dzień pewnie, który pan też, ta data, która w pana świadomości też już na zawsze zostanie, bo wtedy pan też został wybrany na posła rok temu. Jaki to był rok dla pana? Dobry rok? Pan czuje się potrzebny przy Wiejskiej w Sejmie, czy chętnie by pan dzisiaj do szkoły wrócił?
Zawsze odpowiadam, że chętnie do szkoły wrócę. Jestem nauczycielem z pasji, z zamiłowania.
Mhm.
Dzisiaj akurat był Sejm Dzieci i Młodzieży.
No jakby się pan z tej szkoły nie chciał wyrwać, to by pan w wyborach nie startował.
Po części tak, po części nie. W, w każdym razie e, dla mnie był to rok niezwykle intensywny. Dla mnie był to rok e, podejmowania e, wielu decyzji.
To co pan zrobił przez ten rok, panie pośle?
Co zrobiłem przez ten rok? Między innymi, między innymi stworzyłem prężnie działający zespół do spraw A D H D.
W Sejmie oczywiście.
Stworzyliśmy rekomendacje oraz nową ścieżkę diagnostyczną dla dzieciaków z A D H D. Sprowadzamy, znaczy dzięki naszej interwencji całego zespołu niedługo będzie dostępny nowy lek na, na, na A D H D dla dorosłych. Pracujemy w tym momencie nad refundacją. Po pierwsze dla dorosłych, którzy jeszcze się uczą leku na A D H D i dla dorosłych. Tak więc tutaj bardzo dużo już zrobiliśmy, będziemy robić.
Mhm.
Stworzyłem również dobrze prężnie działający zespół do spraw zdrowia mężczyzn, bo był do spraw zdrowia kobiet, a do spraw zdrowia mężczyzn nie było. Tak więc już promujemy i robimy różne akcje na temat badań męskich, profilaktyki i diagnostyki chorób męskich. Dodatkowo wspieram, wspieram tak naprawdę zarówno Koalicję Obywatelską swoim głosem, zarówno, że tak powiem, paszczowym, czyli mówiąc, tak, czyli, czyli mówiąc niektóre rzeczy w trakcie posiedzenia klubu, bo jesteśmy, bo rozmawiamy i słuchamy, albo...
Jak i tym guzikowym, tak? Jak rozumiem. Czasem pan wspiera, czasem pan i problemy im robi.
Ale dzięki temu właśnie rozmawiamy, bo nigdy nie ukrywam swojego zdania. Ja, jeżeli się czymś się nie zgadzam i wielu z takich posłów czy posłanek, to zawsze powiemy na klubie, że nie zgadzamy się i dlaczego. O, tak więc tutaj dyskutujemy i dlatego niektóre rzeczy przechodzą.
A jest pan dumny z tego, co się udało?
Również jestem...
Co, co tak naprawdę zmieniło się w Polsce przez ten rok?
Panie redaktorze, jestem niezwykle dumny z tego, że e, udało się też e, podnieść trochę rangę szkolnictwa zawodowego e, na komisji, też między innymi dzięki mnie. E, jestem dumny e, i zadowolony z tego, w jakim kierunku idzie przede wszystkim polska szkoła, ale też w jakim kierunku my idziemy jako, jako ludzie i, i ustawodawcy.
A mówił to Marcin Józefaciuk z Koalicji Obywatelskiej. Bardzo panu posłowi dziękuję za rozmowę, państwu dziękuję za uwagę.
Serdecznie dziękuję.
Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.